A więc tak się prezentuje nasza drużyna Śląska Wrocław i drużyna, która powróciła do Ekstraklasy, bo to jest film, tak jak już widzicie po tytule, że jakby sobie poradził Śląsk Wrocław, jakby powrócił do Ekstraklasy, jakby bardziej nie spadł, nie spadł do pierwszej ligi. Są kontuzje zawodników, wszystko jest. Jest Besar Halimi, jest Sokoł, jest Sokoł, mówię, że skrótem, Linares, Malec, Szomnik, Banaszak. Stworzyłem Banaszaka, bo go nie ma w FC. Warchoł, Marianac, Kozak. A więc zobaczymy się w połowie tego sezonu Ekstraklasy. A więc tak się prezentuje właśnie skład Śląska Wrocław w tym sezonie, w połowie tego sezonu. O, Banaszak się rozwinął, ale widzę, że źle dałem opaskę kapitana, to zmieniamy. Szota. Karniaki robi Serafin. 39 rzutów karnych. Na pewno trafi wszystkie. No, to tak. Ja bym teraz zrobił taką rotację, żeby pół sezonu grali jedni i pół sezonu drudzy. I tak zrobimy. Ortiz i Marianac zagrają drugie pół sezonu. Oni tutaj będą sobie grali. Ale wszystkich najbardziej ciekawi, jak wygląda tabela Ekstraklasy. Śląsk jest szósty. Śląsk jest szósty. Śląsk jest szósty. Ale jeszcze trzeba zobaczyć kwalifikację strzelców. I Banaszak jest... No, Banaszak. No, Banaszak pokazał klasę. Które on ma tu miejsce czwarte. Tak, bo jest na ósmym, ale to po prostu no, tak ustawiło jej. <clears throat> Bo ma tyle samo goli. Ale i tak Banaszak pięknie gra. W asystach W asystach nie ma nikogo ze Śląska? Jest Banaszak, znów Banaszak. W czystych kontach jest Michał Szromnik od razu na czwartym miejscu. W czerwonych kartkach nie ma na szczęście żadnego zawodnika Śląska, a w żółtych zobaczmy, tum, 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 tum. Czy jest tu ktoś? O, jest Samiec Talar w żółtych. Zobaczmy, jak sobie poradził Paluszek, nasz były zawodnik. No, też ma żółte. Statystyki drużyny. Śląsk, Śląsk, szybko. Czego pominąłem? WKS Śląsk. Nie, jest na samym dole. Kozak, no Banaszak 7, Kozak. Kozak, co oni? Co? Oni nie wchodzą z ławki? Nie są wpuszczani z ławki. Coś się zepsuło, jej zepsuło coś. No, nie no. Ale na przykład Rygiel ma jeden występ. To o co chodzi? <clears throat> To później za jakieś 4 miesiące, nie będę już wam tego pokazywał, ale wrzucę do składu Warchoła i Kozaka. Albo nie, tylko Kozaka, bo Banaszek zasługuje na pierwszy skład ciągle. No. To widzimy się na końcu sezonu. A więc mamy koniec sezonu i no, Banaszak się rozwinął do 71. Mariana, z tego co pamiętam, to o 1. Kozak o 1. Warchoła wrzuciłem za Jezierskiego, jakby co widzowie, w połowie sezonu. No i to chyba wszystko. Szwarc też grał, ale ja go nie wpuszczałem, tylko on sam sobie wszedł. Gra go tam dodała, żeby grał. Żuko też, ale w sumie Żuko mogłem dać w połowie sezonu, żeby zaczął grać, bo on nie ma takiej kontuzji poważnej, co nie. <clears throat> Więc no. Ale najbardziej nas ciekawią statystyki. Najpierw zobaczymy strzelców. Ojoj. Nie ma tu Banaszaka? Banaszek, gdzie się podział Banaszak? Banaszak na 10. miejscu. Nie no, nie no, nie jest źle, na 6. miejscu. Banaszak na 6. miejscu. Nie jest naprawdę źle. Na 6. miejscu Banaszak, bardzo dobre to było. To było bardzo dobre. Banaszak w asystach. W asystach ktoś ze Śląska może tu jest. Samiec i Petr Schwarz. Petr Schwarz zagrał 22 mecze. W czystych kątach Michał Szromnik na czwartym miejscu. W czerwonych kartkach ktoś tu może ze Śląska jest. Nie no, myślę, że nie ma. Nie ma nikogo ze Śląska. No tak, nie ma. A NDI miał a nie. No NDI miał pierwsze miejsce. Samiec Talar w żółtych kartkach. I to już na drugim miejscu. A to, co was najbardziej z tych najbardziejszych ciekawi, to właśnie Puchary Śląska. Puchar i Ekstraklasa. W Ekstraklasie Śląsk 10, jak widać. Niedużo mu brakowało, ale przynajmniej lepiej niż w tamtym sezonie. 10. Śląsk, a kto by spadł? GKS Katowice, Puszcza i Widzew. O, Widzew to bardzo dobrze, że spada. Bardzo dobrze według mnie, ja się cieszę. Hehe, pewnie później będzie zawalona sekcja komentarzy, ale to tam w Pucharze Polski Śląsk Wrocław odpadł w ćwierćfinale po chyba nie wiem, nie, po prostu odpadli od razu. Ale za to dotarli wyżej niż w poprzednim sezonie też z Lechią Gdańsk z przyjaciółmi wygrali 3-2 w 1/8 i w ćwierćfinale przegrali z Legią Warszawa. A w pucharze przedsezonowym, co ciekawe, Śląsk Wrocław został mistrzem. A to SV Sandhausen, to tam grał Besar Halimi. Taka ciekawostka. No i tutaj już chyba nic nie ma więcej naszego z naszych pucharów. Śląska nie ma, a więc jak nie ma już więcej nic do patrzenia, to nie ma co już. I ja już się z wami żegnam. Na 5 lajków będzie kolejny film. Jeśli w ogóle zostawicie. A jeśli nie zostawicie, tak myślę do 2 miesięcy, to będzie raczej jakiś film kolejny. Więc... Ale ten film już będzie, jeśli do 2 miesięcy nie zostawicie, to ten film już będzie z FC26. Tak? Widzowie, napiszcie w komentarzu, czy to będzie już... <clears throat> Czekajcie, we wrześniu chyba 14 wychodzi lub 5. No chyba będzie już, nie?
No tak, będzie. Chyba. Dobra. <clears throat> Nie ma co gadać. Żegnam się z wami. Pamiętajcie, 5 lajków, kolejny film. I no, ma co więcej. Siemanko.